Witam was już w czwartym odcinku Portala dwójeczki i zaczynamy czwarty rozdział, niespodziankę.
Initiating surprise in 3, 2, 1. I made it all up. Surprise. Oh, come on.
GLaDOS sobie z nas żarty robi.
If it makes you feel any better, they abandoned you at birth. So I very seriously doubt they'd even want to see you.
Tak, to jest to pomieszczenie, z którym się męczyłem jakieś 10 minut. Totalnie nie wiedziałem, jak to zrobić. Ale potem już wiedziałem, zatem się ukryjmy. Szybko przejdźmy tu. I jak to trzeba było tutaj teraz zrobić? Aha. Proste. Przejść. A i kostki się uderzały, więc tam rzucam jeden portal. I rzucamy jeden portal tu. Gdy kostki się walną o tą barierę. Ona jedna przeleciała przez portal, jak widzicie. Więc teraz tak, tam rzucimy, tutaj rzucimy. I jedna tylko, aha, to tam jest druga przecież. Sobie szybko pod tą pójdziemy. To by się nam przydało jako osłona, jakaś bariera. Szybko sobie przejdziemy tu. Teraz tak, tutaj dajemy. Ja już teraz oczywiście wiem, jak to zrobić, to więc dla mnie aż taki duży wysiłek nie będzie. Ja chcę najpierw tą wieżyczkę zniszczyć. Kurczę. Umrze. Wieżyczka zniszczona, więc to powinno wyglądać tak, że tam prowadzimy laser i laser jeszcze prowadzimy tu tak prosto. Ja wcześniej nie wiedziałem, jak to zrobić.
I feel awful about that surprise.
Się nad tym męczyłem.
Tell you what, let's give your parents a call right now.
The birth parents you are trying to reach do not love you. Please hang up.
Oh, that's sad. But impressive. Maybe they worked at the phone company.
Dobrze. Idziemy dalej.
Hey, how's it going? I talked my way onto the old nanobot work crew rebuilding this show. They are really small. So, oh, I know, Jerry. No, I'm on a break, mate. On a break. Ah! Just hang in there for 5 more. What, Jerry? You can't fire me for that. Yes, Jerry. Or maybe your prejudiced worksite should have accommodated a nanobot of my size. Thanks for the hate crime, Jer. See you in court, mate. Anyway, look, just hang in there for 5 more chambers.
Well, you know the old formula. Comedy equals tragedy plus time. And you have been asleep for a while, so I guess it's actually pretty funny when you do the math.
Dobrze, idziemy. 19. Aha. To będzie jeszcze większy problem. Bo tego to już totalnie nie wiem, jak zrobić. Dobrze, popchnęliśmy kostkę, czyli że... Gdzie my ją popchnęliśmy? Tam aż. Nieźle. Tą kostkę też sobie weźmiemy. Aha. No nie wiem, o co chodzi. Tam byśmy się jeszcze mogli zjeść na dół ładnie. Teraz tak, tam byśmy mogli pójść. Z jedną kostką. Aha, to było to. Teraz tam się mamy dostać, to będziemy musieli właśnie tam jeden portal rzucić. Ale najpierw oczywiście musimy rzucić tu. I odbić się i teraz. Ale z kostką, przepraszam. Chyba że... Nie, musimy to z kostką. Nie, najpierw kostka by musiała być. Źle to mówię już. Ale... Tak, najpierw trzeba kostkę. Dać, kostka spadnie tam i my to samo. Proszę. Pyk. I jesteśmy.
Kolejną kostkę tam musimy dać. I teraz się będzie trzeba było znowu wybić. Tym razem tam. No i to jest chyba dopiero pierwszy test.
I thought about our dilemma, and I came up with a solution that I honestly think works out best for one of both of us.
Dobrze. Patrzcie, już czwarty rozdział, a dopiero wczoraj zacząłem nagrywać. Już 4 odcinki.
Federal regulations require me to warn you that this next test chamber is looking pretty good. That's right, the facility is completely operational again.
Tak, my to mamy zrobić tak, że tutaj rzucamy pomarańczowy albo niebieski i tam tak samo. I teraz tak. Ten namierzamy tu, a ten namierzamy na ukos. I tyle. Przeskoczymy? Przeskoczyliśmy.
I think these test chambers look even better than they did before. It was easy, really. You just have to look at things objectively, see what you don't need anymore, and trim out the fat.
Patrzcie, już są wszystkie ekrany.
I've got a surprise for you after this next test. Not a fake, tragic surprise like last time. A real surprise with tragic consequences. And real confetti this time. The good stuff. Our last bag. Part of me's going to miss it, but at the end of the day, it was just taking up space.
Dobrze. I chciałbym wam powiedzieć, że Jean też nagrywa z tego Let's Playa. Portala dwójki.
What's going on? Who turned off the lights?
Hey, buddy. I'm speaking in an accent that is beyond her range of hearing.
Look, Metal Ball, I can hear you.
Run! I don't need to do the voice. Run!
Dobra, uciekamy.
Run! Run! Come on, I'm closing the door. Okay, quick recap. We are escaping. All right, that's what's happening now. We're escaping. So you're doing great. Just keep running. Quick word about the future plans that I've got in store. We're going to shut down her turret production line, all right, turn off her neurotoxin, and then confront her. Again, though, for the moment, run! Come on, over here, this way.
Więc uciekamy.
The irony is you were almost at the last test. Here it is. Why don't you just do it?
Nie, tam nie możemy właśnie pójść.
Trust me, it's an easier way out than whatever asinine plan your friend came up with.
Oh, what? How stupid does she think we are?
Chociaż chyba wam mogę pokazać, co się tam wtedy stanie. Pokazać wam? Albo nie, nie pokażę. Po prostu tam zginiemy.
Run, for goodness sake.
Biegnę. Teraz chyba się zacznie już piąty rozdział. Czy nie?
Come on, come on!
Nie.
Ah! What's going on in there?
Aha, to są wieżyczki.
Can you get out? We have to get you out of there.
Nie wiem, czy była wieżyczka, była wieżyczka.
I heard gunfire. It's a bit late, this, but look out for gunfire. I'm probably going to tell this point, but I have a huge fight.
No gdzie mamy postawić drugi portal? Bo tego to już... No gdzieś... Czy mi się zdaje, czy tam? Dobrze.
You're okay? Great, come on. This way, this way.
No idę.
Turrets! Go, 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 go.
Biegniemy za nim.
There's the exit. We're almost out of here. We're bringing the whole place down. Hurry! Hurry! This way!
Spieszę się.
Hurry! This way! Get in the lift! Get in the lift!
Wsiadam.
We made it! We made it! We made it! We made it! On me, Other side.
Dobra. Wchodzimy. I kolejny ekran loadingu się ukazał się już. To więc teraz na 100% musi być piąty rozdział. Tak, więc ja zakończę już ten odcinek, więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Nagrywał dla was ZiomWarrior. Nara.